Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Czas na drugi na tym kanale WRUP UP. Na początku tego roku obiecywałam sobie, że co miesiąc będę robiła wrap-upy, czyli takie czytelnicze podsumowania miesiąca, w których będę robiła recenzje, takie mini recenzje właściwie książek, które przeczytałam w danym okresie. I taki wrap-up jeden powstał pod koniec stycznia. I naprawdę byłam bardzo szczęśliwa, że udało mi się zrobić ten wrap-up i naprawdę miałam dużo bardzo nadziei, że takie wrap-upy będą pojawiać się regularnie, bo styczeń był naprawdę fajnym miesiącem, jeżeli chodzi o czytanie. Ale jak już mówiłam w jednym z moich filmików, w których wzięłam Was na krótki spacer po mojej miejscowości, ten rok bardzo szybko zepsuł się, jeżeli chodzi o czytanie. W lutym miało miejsce wydarzenia, które troszkę mnie wybiły z rytmu, a później już ciężko mi się było znowu w czytanie zaangażować. I dopiero ostatnio, gdzieś tak w czerwcu, lipcu, sierpniu, znowu nabrałam ochoty na czytanie. Oczywiście to nie jest tak, że od stycznia nie przeczytałam żadnej książki, przeczytałam trochę książek, ale większość z nich dotyczyła projektu Austin i na temat tych książek chciałabym stworzyć osobne film, ale nie chciałam też robić wrap-upu z jedną książką. W czerwcu przeczytałam całe zero. No ale w każdym razie pomyślałam, że skoro tak dobrze szło mi w lecie to czytanie, dobrze dla mnie, bo przeczytałam chyba 10, może 11 książek, to zrobimy sobie wrap-up właśnie letni, czyli wrap-up od 21 czerwca do 23 września. I tak jak wspomniałam, będzie to około 10 książek, będę starała się uwijać jak najszybciej, ale też opowiedzieć Wam o tych książkach co nieco i czy warto, czy nie warto je czytać. Będę się posiłkowała moim kontem na Goodreads. Jeżeli mnie jeszcze tam nie zaobserwowaliście albo nie zaprosiliście do znajomych, to zapraszam, możecie to zrobić. Ja na dole w opisie mam wszystkie linki do moich sociali, więc czujcie się zaproszeni. Przyjmuję praktycznie każdego, kto chce mnie obserwować, więc możemy zostać takimi Goodreadsowymi przyjaciółmi. Ja z reguły nie korzystam z Lubimy Czytać, jakoś nigdy nie umiałam się w Lubimy Czytać zaangażować, a Goodreads jakoś lepiej odbieram. Więc tak, zaczynamy. Pierwszą książką, którą udało mi się w tym okresie przeczytać, jest książka Siedmiu mężów Evelyn Hugo Taylor Jenkins Reid. Ja tej książki nie mam w formie fizycznej, bo po pierwsze pożyczyłam ją z biblioteki, a tak naprawdę przeczytałam ją w formie audiobooka. I to jest książka, którą planowałam przeczytać tak naprawdę odkąd tylko wyszła, bo było o niej bardzo, bardzo głośno. Ona chyba wyszła w 2019 roku i naprawdę był taki wielki hype na tę książkę i chyba przez to tak odkładałam to czytanie, odkładałam, bo ja zawsze się troszkę boję, że te opinie pozytywne nie będą współgrać z moimi opiniami i z moimi odczuciami. W tym roku jednak dałam tej książce szansę i nie żałuję. Naprawdę bardzo dobrze mi się tej historii czytało. Jeżeli nie wiecie, o czym jest ta historia, to jest historia Evelyn Hugo, która jest gwiazdą kina lat 60., 50., 70., taką trochę na wzór Elizabeth Taylor, która miała 7 mężów, która miała bardzo burzliwą karierę, bardzo burzliwe życie osobiste. I to jest książka, która jest jakby jej rozliczeniem się ze wszystkimi. I na pewnym etapie swojego życia Evelyn decyduje się, że udzieli takiego wywiadu rzeki, w którym opowie o wszystkim. I zgadza się, żeby to zrobiła jedna konkretna osoba, młoda dziennikarka z Nowego Jorku. I ta książka to jest fikcja. To jest fikcyjna historia fikcyjnej aktorki, fikcyjnego wywiadu, jednak czytając tę książkę ma się wrażenie, że Evelyn Hugo żyła naprawdę. I czuć, że autorka czerpała z życiorysów wielkich gwiazd Hollywood, ale naprawdę stworzyła taką bardzo barwną, bardzo wyrazistą, bardzo prawdziwą postać. I mimo tego, że Evelyn tyle przeżyła i z tyloma rzeczami miała do czynienia, to słysząc o innych gwiazdach Hollywoodu, trudno nie wierzyć w to, co się wydarzyło. I czasami musiałam sobie przypominać, że Evelyn nie żyła naprawdę. Bardzo fascynująca książka. Od razu poleciłam ją mojej mamie, która też ją przeczytała bardzo szybko. I wydaje mi się, że to jest jeden z takich przykładów, w których opinie, pozytywne opinie rzeczywiście mają odzwierciedlenie w rzeczywistości. Kolejną książką, którą skończyłam, było Morze Potworów Ricka Riordana, czyli tom drugi z serii o Percym Jacksonie, Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy. I ja po tę książkę zdecydowałam się sięgnąć głównie dlatego, że wychodzi serial. I ja pierwszy tom serii o Percym Jacksonie przeczytałam już kilka lat temu. Właściwie przesłuchałam, bo ta wersja, bo ten pierwszy tom jest dostępny w formie audiobooka, niestety kolejny już nie, ale zawsze wiedziałam, że chcę skończyć tę serię, bo pierwszy tom bardzo mi się podobał. Ja zresztą czytałam inne książki Ricka Riordana. Zaczęłam serię o Magnusie Chase'ie, przeczytałam 2 tomy. Trzeci jest gdzieś tam <laughs> na moim TBR-ze. Ale Rick Riordan ma taki niesamowity styl, który potrafisz wyłapać w każdej książce. Nawet kiedyś czytałam jedną z książek, które z serii Rick Riordan poleca, gdzie on napisał wstęp. I zanim się skapnęłam, że ten wstęp jest Ricka Riordana, nawet pisałam do swojej przyjaciółki, że słuchaj, ta książka brzmi, jakby była napisana przez Ricka Riordana. Po prostu jesteś w stanie wyczuć jego styl. I seria o Percym Jacksonie, jeżeli ktoś nie wie, opowiada o kilkunastoletnim chłopcu, który odkrywa, że jego ojcem jest jeden z bogów greckich.
Ponieważ w tym świecie bogowie greccy współistnieją z ludźmi i zdarza się czasami tak, że bóg grecki ma dziecko z śmiertelnikiem. Tak powstają herosi. No i Percy Jackson jest takim herosem. No i w pierwszym tomie odkrywa, czyim jest synem i ma bardzo dużo przygód, bo się okazuje, że jest takim jakby dość wyjątkowym dzieckiem. I te książki są przepełnione humorem, ale też niesamowitą wiedzą Ricka Riordana o mitologii greckiej, a ja jestem takim trochę freakiem, jeżeli chodzi o mitologię grecką. Taką osobą, która dla przyjemności czytała mitologię Parandowskiego. Swoją drogą bardzo polecam. Jeżeli czytaliście w szkole i się do tego zmuszaliście, to polecam jeszcze raz spróbować, bo Parandowski i jego mitologia czyta się wyśmienicie. Więc tak, przeczytałam tom drugi i oczywiście bardzo mi się podobał. Zaraz będę mówić o tomie trzecim, a na moim TBR-ze już czeka tom czwarty i piąty. Oczywiście wiem, że uda mi się skończyć tę serię przed serialem, bo z książkami Ricka Riordana jest tak, że o ile z moim podejściem do książek ostatnio ciężko mi zacząć, tak naprawdę książki Ricka Riordana kończę w 2 dni max, więc podejrzewam, że jak już siądę, to mogę przeczytać nawet całą serię w tydzień. Więc jeżeli jeszcze nie czytaliście serii o Percy Jacksonie, a może wydaje Wam się, że jesteście na to za starzy, absolutnie nie jesteście i bardzo mocno Wam to serię polecam. A kolejną książką, którą skończyłam, trochę nawiązując do Percy'ego Jacksona, jest Pieśń o Achillesie Madeline Miller. Tutaj trochę moje światło chyba przeszkadza w zobaczeniu tej absolutnie pięknej okładki. Ja jeszcze Wam pokażę, bo tę książkę warto pokazywać. O, tak wygląda bez obwoluty. I to jest ta sama autorka, która napisała Kirkę. Ja Kirkę czytałam w ubiegłym roku, właściwie słuchałam w formie audiobooka i Pieśń o Achillesie również przesłuchałam w formie audiobooka, chociaż mam wersję papierową, ale ja ostatnio bardzo lubię słuchać audiobooki, wydaje mi się, że więcej książek dzięki temu w ogóle czytam. I Pieśń o Achillesie opowiada o Achillesie, czyli o herosie, jednym z chyba najsłynniejszych herosów mitologii greckiej, jednym z najlepszych wojowników, prawie nieśmiertelnym Achillesie. I wydaje mi się, że nie wiem jak współczesne pokolenie, ale moje pokolenie na pewno kojarzy Achillesa głównie z Troi, z filmu Troja, gdzie go grał Brad Pitt. Ale ja już wcześniej interesowałam się Achillesem. Ja bardzo lubię takie książki oparte na mitologiach, nie tylko greckich, ale ogólnie na mitologiach i mitach i legendach.
I Kirkę bardzo mi się podobało. Kirkę przesłuchałam bardzo szybko, bardzo mocno się w nią wciągnęłam, ale w Pieśń o Achillesie wciągnęłam się jeszcze bardziej i mam wrażenie, że ta książka podobała mi się jeszcze bardziej niż Kirkę. I to nie jest tak naprawdę książka, w której to Achilles jest główną postacią, ale główną postacią jest Patroklos, czyli taki towarzysz Achillesa. I o relacji Achillesa z Patroklosem, o tym, jaki wydźwięk miała ta relacja, tak naprawdę już powstają legendy legend i tak naprawdę to wszystko też zależy od interpretacji. Niemniej jednak ich związek był bardzo mocny i to właśnie przez Patroklosa Achilles wyzwał na pojedynek Herkulesa, którego, jak wiemy, i wydaje mi się, że to nie jest spoiler, to nie powinien być spoiler, Achilles zabił. Więc tu mamy opowieść o tym, jak w ogóle doszło do wojny trojańskiej, jak Patroklos z Achillesem jako będąc dziećmi poznali się. To jest takie streszczenie wątku Achillesa pokazane z troszkę innej perspektywy, bardzo ciekawej perspektywy. Nie dość, że dostajemy Achillesa takiego bardziej człowieczego, z różnymi emocjami, to dostajemy Patroklosa, który jest takim pełnowymiarowym bohaterem, świetnym bohaterem pierwszoplanowym, który dodaje temu dość często surowemu mitowi bardzo dużo emocji. Mnie bardzo Pieśń o Achillesie się podobała i ponownie uważam, że cały ten hype, który był na swego czasu na tę książkę, jest zasłużony. Jeżeli lubicie mity greckie, to tym bardziej powinniście sięgnąć po Pieśń o Achillesie. A skończywszy Pieśń o Achillesie, zabrałam się za trzeci tom serii o Percym Jacksonie, czyli Klątwę Tytana, Ricka Riordana oczywiście, i po raz kolejny przekonałam się, że bardzo podoba mi się świat Percy'ego Jacksona i coraz <laughs> bardziej mam ochotę sobie zakupić cały set serii o Percym Jacksonie, co prawdopodobnie kiedyś się wydarzy. Więc jeszcze raz bardzo mocno polecam Wam serię o Percym Jacksonie. Ja już chyba powiedziałam wystarczająco dużo, zresztą w moich book news mogliście zauważyć, jak bardzo ekscytuję się tym nowym serialem, więc bardzo mocno Wam polecam nie tylko książki Ricka Riordana, ale w ogóle jego profile w mediach społecznościowych, bo to jest bardzo sympatyczny człowiek, przynajmniej mam taką <laughs> nadzieję. Więc tak, jeżeli jeszcze nie czytaliście Percy'ego Jacksona, to koniecznie to zróbcie. I później, o dziwo, dopiero teraz sięgnęłam po ostatni tom z serii Geek Girl, czyli Geek Girl Forever Geek, Holly Smale. I to jest seria, o której ja chyba na tym kanale opowiadałam wystarczająco dużo. W każdym możliwym book haulu, w którym odpakowywałam książki Holly Smale, ale dla porządku. To jest seria książek, która w Polsce ukazała się w dwóch pierwszych tomach.
która w Polsce ukazała się w dwóch pierwszych tomach. Później wydawnictwo Jaguar porzuciło tę serię, dlatego byłam zmuszona kupować je w języku angielskim. To jest jedna z takich serii książek dla młodzieży, która mimo tego, że ja już dawno młodzieżą nie jestem, bardzo przypadła mi do gustu, bo jest przezabawna, taka leciutka, łatwa i przyjemna, z bardzo dającą się lubić główną bohaterką. Główną bohaterką tej serii jest Harriet Manners, która jest geekiem, która jest osobą, która ma bardzo specyficzny krąg zainteresowań, przedmiotów zainteresowań. I razem ze swoją przyjaciółką i z klasy wybierają się na takie targi mody. Ona tam idzie na zasadzie wsparcia dla swojej przyjaciółki, która zawsze marzyła o tym, żeby pracować w świecie mody, żeby zostać modelką, projektantką. To było zawsze jej marzenie. Harriet to kompletnie nie interesuje. Ale tak się składa, że na tych targach zostaje zauważona przez agenta modelek i zostaje jej zaproponowany kontrakt. A że Harriet walczy ze swoją taką nieśmiałością, ze swoją anxiety, więc postanawia, że może to jest dobry moment, żeby spróbować tak jakby przełamać wszystkie swoje lęki i zostaje modelką. Tylko że ze względu na tym, kim jest Harriet i jaka ona jest, to nie jest takie proste, jak się może wydawać. I w tej serii dostajemy właśnie przygody Harriet w świecie mody. Autorka książki ma pewne epizody w modelingu, więc wydaje mi się, że wie, o czym pisze. Ten świat mody jest pokazany z przeróżnych stron i też takie jakby otwiera nam oczy na to, że to nie jest taki biznes, który wydaje się czarno-biały, absolutnie. Ja pokochałam Harriet, pokochałam bohaterów drugoplanowych. Agent Harriet jest przecudowny. Musicie koniecznie poznać Wilbura, bo to jest jeden z moich chyba ulubionych bohaterów literackich. Ja przy tej książce śmiałam się na głos. I przy każdej kolejnej. Całą serię absolutnie uwielbiam i jakby mogła, to bym ją wam polecała w każdym możliwym filmiku. Tom pierwszy i drugi jest jeszcze dostępny w sklepach internetowych przynajmniej. Czasami zdarza się, że Jaguar ma niektóre egzemplarze za dosłownie grosze na targach książki. Jeżeli macie spróbować chociaż jedną książkę z mojego polecenia, to spróbujcie Geek Girl. Jak Wam się spodoba, to zostaniemy przyjaciółmi do końca życia. Następnie przeczytałam dwa komiksy wypożyczone z mojej biblioteki. Pierwszy to jest Śladami Batgirl i to jest komiks o nowej Batgirl, czyli dziewczynie nietoperzu. I to jest komiks takiego cyklu DC wprowadzający młodych, nowych superbohaterów, często nastolatków. I bardzo mi się ten komiks spodobał. Naprawdę czytało mi się go świetnie. Polecam bardzo. To jest taki komiks, który osobom, które czasami mają problem, tak jak ja, Z nadążeniem za komiksem, bo czasami niektóre komiksy są dość chaotyczne, szczególnie te ostatnie marvelowskie, ja czasami z nimi mam spory problem. Tak z Batgirl od DC bardzo dobrze się bawiłam, więc polecam. Jeżeli lubicie komiksy superbohaterskie, to to jest taki fajny wybór. Jeżeli szukacie komiksów dla młodszych, to też jest dość bezpieczny komiks. A drugim komiksem, który przeczytałam, jest Miss Marvel, tom pierwszy Niezwykła, opowiadający również o nowej Miss Marvel. I ja serialu Miss Marvel nie oglądałam jeszcze. To też jest komiks, który nawet mi się podobał. Taki przyjemny komiks, również taki dość poukładany. Dla mnie kluczowe w komiksach jest to, żeby komiks był poukładany, żeby fabuła nie była rozczłonkowana na różne epizody, tylko żeby wszystko czytało się płynnie. I Miss Marvel również jest bardzo przyjemny. Też fajny komiks dla troszkę młodszych czytelników, bo ja pracując w bibliotece miałam problem ze znalezieniem komiksów dla młodych czytelników, więc dlatego daję taką informację, że ten komiks jest dla młodszych, ale też dla starszych. Absolutnie możecie spróbować. Później sięgnęłam już, nie wiem po raz który, po Pamiętnik Księżniczki Meg Cabot. To jest tom pierwszy, to jest w ogóle mój stary pamiętnik księżniczki, który został mi kupiony, jak byłam nastolatką. I nie wiem, czy widzowie tego kanału kojarzą tę serię. Jeżeli jesteście w moim wieku, to prawdopodobnie tak. Szczególnie, że powstały na podstawie tych książek dwa filmy z Anne Hathaway i z Julie Andrews. Ale wiem, że to nie jest teraz popularna seria, nad czym bardzo ubolewam. Bo Pamiętnik Księżniczki wydaje mi się taki trochę ponadczasowy i za każdym razem, kiedy sięgam po tę książkę, odkrywam w niej coś nowego. Jeżeli nie wiecie, o czym jest ta książka, to jest historia Mii Thermopolis, która pewnego razu odkrywa, że jej tata jest księciem Genovii. Genovia to taki wymyślony na potrzeby tej serii kraj, właściwie księstwo w Europie, które jest takie malutkie, niepozorne, no ale jej tata jest tam księciem. Jej tata i jej mama rozstali się, gdy Mia była bardzo malutka albo w ogóle jeszcze się nie urodziła. I fakt, że jej tata rządzi małym księstwem w Europie, został przed Mią zatajony. Ale ponieważ jej tata nie może mieć więcej dzieci, to Mia zostaje jedynym dziedzicem tronu. I ten fakt jest jej zaprezentowany i Mia musi jakby podjąć decyzję, Jakby wejść w buty księżniczki. A Mia jest dość taką dziewczyną, której daleko do bycia księżniczką. To jest taka typowa nastolatka, która ma typowo nastoletnie problemy, a rządzenie jakimś księstwem w Europie jakby nie jest jej priorytetem. To jest przezabawna, przeurocza książka, pełna tak z perspektywy takiej nostalgii do lat 2000, wczesnych lat 2000. I być może dla współczesnego czytelnika, który nie dorastał w tamtym okresie, niektóre rzeczy będą trochę archaiczne, ale dla mnie to jest taki powrót sentymentalny do przeszłości. To jest też książka, przy której rewelacyjnie się bawię. To jest książka, przy której jakby spędzasz czas bardzo, znaczy, to jest książka, którą się niesamowicie szybko czyta, ale niesamowicie przyjemnie. Sam fakt, że ja do tej serii wracam regularnie od kilkunastu lat, chyba dowodzi faktu, że to jest taka bardzo bliska mojemu sercu historia. Osoby, które oglądają moje book haule, wiedzą, że udało mi się zakupić prawie całą serię. Zostało mi dosłownie kilka egzemplarzy z tej serii, których jeszcze nie kupiłam. Polecam tę książkę również młodszym osobom, bo to jest naprawdę bardzo przyjemna książka. To jest jeszcze książka pisana w czasach, kiedy nastolatka mogła być nastolatką. I to jest taka bardzo przyjemna historia. Nie jest to gruba książka, ma zaledwie 200 stron, więc naprawdę możecie ją pochłonąć w kilka godzin. Następnie skończyłam dwie książki do projektu Austen i ja o tych książkach będę mówić w przyszłości, więc bardzo szybko chciałabym tylko nadmienić, że przeczytałam Śmiałe Marzenia Rosie Rushton i Lato Tajemnic Rosie Rushton. To są dwie książki z serii Rosie Rushton, które są retellingami, współczesnymi retellingami powieści Jane Austen. Śmiałe Marzenia to jest retelling Emmy, a Lato Tajemnic to jest retelling Northanger Abbey. I ja mam różne opinie na temat tej serii, już mi się klarują. Ja jestem w trakcie czytania trzeciej książki z tej serii. Jest ich razem 5, więc gdy tylko uda mi się skończyć wszystkie książki, to powstanie o nich osobny filmik. To jest taka dla mnie troszkę nierówna seria, bo na przykład o ile MMA, czyli Śmiałe Marzenia, bardzo mi się podobały i jak zostały przełożone na współczesność, tak już do Lata Tajemnic mam troszkę wątpliwości. Teraz czytam retelling Rozważnej i Romantycznej, więc spodziewajcie się na tym kanale, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, filmiku o tej serii. I ostatnią książką, którą udało mi się skończyć przed 23 września, jest książka Vicious, Nikczemni Vi i Szła.
Ja tą książkę mam w swoich zbiorach od 2019 roku, więc już dość długo i ja tak zwlekałam, zwlekałam, mimo tego, że ta książka miała super opinię, szczególnie na zagranicznym booktubie. Ja wcześniej przeczytałam kilka książek V. Schwab albo Victorii Schwab, zależy kto jak patrzy. Ja wcześniej przeczytałam Mroczniejszy odcień magii i tą serię, której teraz nie pamiętam, coś z pieśnią. W każdym razie, o ile Mroczniejszy odcień magii podobał mi się bardzo, tak to z pieśnią nie do końca. Ja tu mam do siebie, że jak już nie siądę i nie zacznę czytać całej serii naraz, to ja bardzo szybko się wybijam. I tak było z Mroczniejszym odcieniem magii. Ja tom drugi i trzeci mam na swoim TBR-ze. Ja to kiedyś przeczytam. Ale V. Schwab, ale Vicious dużo bardziej mnie interesowało. To jest taka historia, której głównymi bohaterami są czarne charaktery. To jest historia dwóch przyjaciół, których coś podzieliło. Nie będę zdradzała co, bo fakt, że to jest gdzieś w połowie dopiero w sumie wytłumaczone, co dokładnie się wydarzyło, wydaje mi się, że byłoby już spoilerem, ale w każdym razie oni się przyjaźnili, oni razem pracowali i zaczynając tę książkę dowiadujemy się, że jeden drugiego chce zabić. Dlaczego? O co chodzi? To jest taka historia, w której magia bardzo mocno współgra z naszą rzeczywistością. I to jest taka książka, która podobnie jak na przykład Szóstka Wron nie jest taka oczywista, bo zaczynamy kibicować tym złym, ale do końca ci źli nie są tacy źli. Bardzo mi się ta koncepcja spodobała. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam do tej powieści, nie wynika z samej powieści. Ja to słuchałam w formie audiobooka i audiobook jakby czytany był świetnie. Tylko że ta książka jest tak skonstruowana, że praktycznie każdy rozdział to jest jakby inny odcinek czasowy. Tutaj autorka skacze z różnych perspektyw czasowych, cofa się 10 lat wstecz, 10 lat do przodu, 2 tygodnie do przodu, 3 minuty do przodu. Cały czas mamy jakieś przeskoki czasowe i zdarzało się tak, że jeżeli nie usłyszałam, w jakim etapie jakby czasowym jesteśmy, to miałam taki, ale o co chodzi? I dopiero oczywiście po chwili jakby łapałam rytm, ale jeżeli słuchacie tego w formie audiobooka, to to jest takie coś, co może Wam przeszkodzić, jeżeli nie skupicie się na tym w 100%. Niemniej jednak polecam audiobook, bo jest świetnie czytany. Książkę w pewnym momencie, szczególnie pod koniec, to już w ogóle siedziałam z słuchawkami w uszach i czekałam na to, jak się rozwiąże akcja.
Ja już mam drugi tom gdzieś u siebie, tak, mam tutaj drugi tom, może wy widzicie tam na samym dole ekranu, mam drugi tom i znając siebie powinnam po niego sięgnąć jak najszybciej, ale mam tyle książek do przeczytania, że boję się, że tak szybko nie zastąpi. Jeżeli czytaliście drugi tom i polecacie go, to dajcie mi znać w komentarzach, pewnie szybciej po niego sięgnę. Jak go nie polecacie, to nie piszcie, bo nie chcę się zniechęcić. W każdym razie wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy koncept. Jeżeli lubicie takie książki, w których bohaterowie nie są krystalicznie dobrzy, a nawet nie są tacy pół na pół, tylko bardziej na tą ciemną stronę przechodzą, to polecam, bo wydaje mi się, że nawet mimo wszystko, mimo tego, co wiemy o tych bohaterach, nie jesteśmy w stanie określić ich jednoznacznie, ani ich bronić, ani ich nienawidzić. I to mi się bardzo w tej serii podoba. I to są już wszystkie książki, jakie przeczytałam do 23 września. Od 23 września przyznam się, że jeszcze nie skończyłam żadnej książki, więc to są wszystkie książki. Vicious to jest ostatnia książka, jaką przeczytałam w tym roku. I mam nadzieję, że uda mi się przeczytać na tyle książek, że jeszcze jeden wrap-up przed podsumowaniem roku uda mi się nagrać, chociaż ten czas leci tak niesamowicie, że my już w pracy planujemy okres zaduszkowy, co dla mnie jest w ogóle szaleństwem, bo dopiero co mieliśmy takie koncerty z okazji 1 listopada. Jeżeli podoba Wam się ten wrap-up i chcielibyście, żebym robiła takie podsumowania, na przykład, no nie mówmy co miesiąc, bo wątpię, żebym miała na tyle książek Wam do pokazania, ale na przykład, nie wiem, co kwartał, to dajcie mi znać w komentarzach. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Przekroczyliśmy 600 subskrybentów i bardzo Wam za to mocno dziękuję. Mam nadzieję, że będą te liczby rosły, bo to mnie bardzo motywuje do tego, żeby nagrywać, a okazuje się, że ja bardzo lubię nagrywać i gadać do siebie. Znaczy do Was, ale tak naprawdę jestem teraz sama, więc gadać do siebie i wreszcie mogę się wygadać na temat książek i różnych innych rzeczy. I co jeszcze? Aha, polajkujcie ten filmik, jeżeli chcecie więcej wrap-upów. Możecie komentować, podzielić się tymi książkami, jakie Wy przeczytaliście, jaką książkę polecacie, z takich, co przeczytaliście na przykład w okresie letnim. I co? I my widzimy się już bardzo niedługo, bo ostatnio zaczynam nagrywać hurtowo, więc subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie i do zobaczenia. Pa, pa!